Zazwyczaj przerabiamy tutaj pierwszy list do Koryntian.
Usually we talk about the First Corinthians here.
Ale dzisiaj chciałbym zmienić ten fragment i krótko zachęcić nas do wzięcia udziału czy do pomocy naszym Amerykanom.
But today I would like to change this and briefly encourage us to involve in helping our Americans.
Ale nie tylko to. Myślę, że to, co Biblia mówi na temat misyjności, na temat naszego powołania, dotyczy nas każdego dnia.
But I think that what Bible tells us about mission and what we're destined to do is for every day.
I w zeszły weekend organizowałem konferencję młodzieżową.
Last weekend we did a youth conference.
I to był naprawdę niesamowity czas.
It was a great time.
I jeden z wykładów, który tam miałem, mówił właśnie o powołaniu.
And one of the lectures I gave was about being called for something.
I w bardzo dużym skrócie chciałbym dzisiaj również tym się podzielić.
And very briefly, I would like to share with this also today.
Więc zapraszam, otwórzmy pierwszy list do Tymoteusza, 4 rozdział,
1 Timothy chapter 4,
wersety 15 albo od 12 do 16.
verses 12 to 16.
Pierwszy Tymoteusza 4, 12, 16.
1 Timothy 4, 12 to 16.
Nie pozwól się lekceważyć z powodu młodego wieku, ale bądź dla wierzących wzorem w słowie, w postępowaniu, w miłości, w wierze i w czystości. Dopóki nie przyjdę, pilnuj czytania, zachęty i nauki. Nie zaniedbuj swego daru łaski, który został ci dany na podstawie proroctwa przez włożenie rąk grona starszych. Oto zabiegaj i temu się poświęcaj, aby twoje postępy były widoczne dla wszystkich. Pilnuj siebie samego i nauki, trwaj przy tych sprawach, gdyż czyniąc to samego siebie zbawisz oraz tych, którzy cię słuchają.
Command and teach these things. Oh, wrong verse, sorry.
Nie, 15 i 16 tylko przeczytaj.
Verses 15 and 16. Practice these things, immerse yourself in them, so that all may see your progress. Keep a close watch on yourself and on the teaching. Persist in this, for by doing so you will save both yourself and your hearers.
I 15 werset, kiedy Paweł mówi: oto zabiegaj i temu się poświęcaj,
And verse 15, when Paul says, practice these things, immerse yourself in them.
to jest mowa o całym wcześniejszym fragmencie tego listu i o wyznacznikach, którymi miał się kierować Tymoteusz.
This is about the whole previous passage of this epistle and all the things that Timothy should go after, should base his teaching or service.
A szósty werset czwartego rozdziału mówi, że jeśli będziesz robił te rzeczy, o których do ciebie mówię, Tymoteuszu, to będziesz wspaniałym przedstawicielem albo sługą Jezusa Chrystusa.
Verse 6 of this chapter says, if you put these things before brothers, you will be a good servant of Christ Jesus.
I tam Paweł wymienia między innymi cierpienie, wymienia unikanie pustej gadaniny, ćwiczenie w pobożności, to, aby nie dać się lekceważyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
And Paul talks, for example, about suffering, about not being despised, and about not talking empty speech.
A wszystko po to, aby twoje postępy były widoczne dla wszystkich.
And all this is for that all you do will be visible for anyone.
I to jest trochę dziwne stwierdzenie.
And this statement is a bit strange.
Bo czy jako chrześcijanie powinniśmy być skromni i robić różne rzeczy w cichości?
Because if we as Christians, shouldn't we be humble and not show off with what we're doing?
Jest werset biblijny, który mówi, niech lewa ręka nie wie, co robi prawa ręka.
There's a Bible verse that says, do not let your left hand know what your right hand does.
Ale tutaj Paweł mówi, niech twoje postępy będą widoczne dla wszystkich.
But Paul says here, whatever you do, let it be visible for everyone.
Myślę, że warto zadać sobie pytanie, dlaczego.
And I think it's worth to ask ourselves a question, why is it so?
Paweł mówi o robieniu postępu.
Paul talks about making progress.
I postęp oznacza, że robię jeden krok,
Progress is doing one step, doing another step, and another step.
robię kolejny krok, robię kolejny krok i po trzech krokach jestem dalej o jakiś metr.
And after 3 steps, I'm a couple years further.
Zrobiłem postęp.
I made a progress
Z miejsca, gdzie byłem, do miejsca, gdzie jestem.
from the place that I have been to the place that I am now.
Więc Paweł mówi do Tymoteusza, niech twoje postępy będą widoczne dla wszystkich.
So Paul says, let your progress be visible to everyone.
O jakim postępie Paweł mówi?
What progress does Paul talks about here?
Gdybyśmy czytali cały list w kontekście, to jasnym jest, że Paweł mówi o rozwoju duchowym.
If we read it in the context of the whole epistle, it would be clear that Paul talks about spiritual progress.
Jest inny werset, który również napisał Paweł, pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział.
There's also another verse that Paul has written. It is 1 Corinthians chapter 15.
Zachęcam, otwórzmy.
I encourage you to open Bibles.
I po polsku przeczytam wersety 1 do 11, a po angielsku skupimy się tylko na 10 wersecie.
And we'll focus on the verse 10.
Który rozdział? Jeszcze raz?
15 rozdział, pierwszy do Koryntian. Więc po polsku przeczytam wersety 1 do 11, ale kluczowym jest 10, więc Amerykanie, nie będziemy czytać całego, dla Amerykanów skupimy się na 10, ale śledźcie go, jeśli macie ze sobą Biblię.
So I will read the whole passage from the verse, first verse in Polish, but we'll focus on the verse 10, so we will read only verse 10 in English, but I encourage you to read the whole passage yourself.
Od pierwszego wersetu jest napisane tak. Chcę wam też, bracia, przypomnieć dobrą nowinę, którą wam głosiłem, którą przyjęliście, na gruncie której stoicie i dzięki której dostępujecie zbawienia, o ile trzymacie się słów głoszonych wam przeze mnie, chyba że nadaremnie uwierzyliście. Przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Następnie ukazał się Kefasowi, potem 12, a potem ponad 500 braciom naraz, z których większość dotąd żyje, a niektórzy pomarli. Później ukazał się Jakubowi, a następnie wszystkim apostołom. Na końcu po wszystkim ukazał się także mnie, jakby poronionemu płodowi. Ja bowiem jestem najmniejszy z apostołów i nie jestem godny nazywać się apostołem, ponieważ prześladowałem Kościół Boży. Jednak z łaski Boga jestem tym, czym jestem. A łaska, którą mi okazał, nie była bezowocna, przeciwnie, więcej niż oni wszyscy pracowałem, chociaż nie ja, lecz łaska Boża, która ze mną jest.
So 1 Corinthians 15:10. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. On the contrary, I worked harder than any of them, though it was not I, but the grace of God that is with me.
I wcześniej Paweł wymienia 12 apostołów, których powołał Chrystus.
Earlier, Paul talks about 12 apostles that Jesus has called.
O samym sobie mówi, że jest najmniejszym z apostołów.
About himself, he says that he's the least of the apostles.
Mówi nawet o sobie, że jest poronionym płodem.
He talks about himself that he's an untimely born.
Ale w 10 wersecie
But verse 10,
mówi: o wiele więcej niż oni wszyscy pracowałem.
he says, I worked much more than all the others.
Co to za pycha?
What kind of pride is this?
Dlaczego Paweł tak mówi? Czy to nie jest pyszne?
Why does Paul talks like that? Isn't it pride talk that talks through him?
Ale on mówi, To nie ja z łaski Bożej jestem tym, kim jestem, a łaska, którą mi okazał, nie była bezowocna. Więcej niż oni wszyscy pracowałem, lecz nie ja, ale łaska Boża, która ze mną jest.
But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. On the contrary, I worked harder than any of them, though it was not I, but the grace of God that is with me.
Więc z jednej strony on mówi, ja pracowałem,
But so on one hand he says, I have worked,
ale tak naprawdę wszystko to jest możliwe dzięki Bożej łasce.
but ultimately it's possible only through the grace of God.
Nie chcę za to zapłaty, nie poczytuję tego na swoje konto, to jest dzięki łasce Bożej.
I don't want to be paid for this. It was not for me, it was only for the grace of God with me.
Pytanie, jakie musimy sobie zadać,
The question we all have got to ask ourselves,
czy ja też tak mogę powiedzieć?
can I tell something like this also?
Czy ja mogę powiedzieć, pracowałem o wiele więcej niż inni?
Can I say I have worked much more than any other?
Zrobiłem progres.
I made a progress.
Ale wszystko to nie dzięki mnie, ale dzięki Chrystusowi.
But all these things were possible not because of me, but because of Christ.
I ja jestem synem pastora.
I'm a son of a pastor.
Widziałem mnóstwo ludzi, którzy wychowywali się od małego w zborze.
I have seen many people who were brought up from when they were very small in a church.
I każdy w pewnym okresie swojego życia przechodził przez fazę noszenia masek.
And everyone in their lives they had the phase of wearing masks.
W kościele udawali kogoś innego przy swoich rodzicach, wujkach, ciociach.
In a church with their parents, aunts, uncles, they were pretending to be someone.
Ale w życiu codziennym w szkole byli zupełnie kimś innym.
But in their everyday life in school, they were someone completely different.
I ja sam również przechodziłem przez tą fazę.
And I also had such a phase.
I śmieszne w tym wszystkim jest to, że ci młodzi chrześcijanie myślą, że ci ludzie w zborze dają się na to nabrać.
And what is funny in this, that these young Christians think that people in the church fell for this.
Myślą, że udaje im się oszukać ludzi w zborze.
They think that they can cheat people in the church.
Ale patrzy się na ich życie i widać, że nie robią progresu.
But you can see their lives and see that they make no progress.
I później wiele z nich naprawdę się nawraca,
And later many of them really have conversion experience.
ale często nic więcej z tego nie wynika.
But very often nothing really comes out of it.
Już może nie noszą masek,
Maybe they don't have a mask anymore.
ale kiedy patrzę na ich życie, to nie widzę progresu.
But when I see their lives, I don't see any progress.
Kościoły są pełne takich ludzi.
Churches are full of people like this.
Czy ja, czy ty jesteś taką osobą?
Are you such a person?
Apostoł Paweł mówi, temu się poświęcaj, o to zabiegaj, aby twoje postępy były widoczne dla wszystkich.
Apostle Paul says to this devote and so that your progress will be visible to anyone.
Czy ludzie widzą postępy w twoim życiu?
Do people see a progress in your life?
Czy ty widzisz postępy w twoim życiu?
Do you see a progress in your life?
Czytamy o tym, że to jest możliwe dzięki łasce Bożej.
We read that it's possible through the grace of God.
I o tej łasce chciałbym teraz jeszcze przez chwilę pomówić.
And I would like to talk about this grace for a moment
I zajrzeć do ostatniego fragmentu, na który dzisiaj spojrzymy.
and see the last passage that we would read today.
Pierwszy rozdział Efezjan.
First Ephesians,
Pierwszy rozdział Efezjan, wersety 4 do 6.
verses 4 through 6.
4-7 może.
4 through 7 maybe.
List do Efezjan 1, 4, 7. On wybrał nas w nim przed założeniem świata, abyśmy wobec niego byli święci, nienaganni i żyli w miłości. Przeznaczył nas, abyśmy przez Jezusa Chrystusa stali się Jego dziećmi zgodnie z życzeniem Jego woli, dla tym większej chwały Jego łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, przebaczenie upadków według ogromu Jego łaski.
Ephesians 1, 4 through 7. Even as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before him. In love he predestined us for adoption as sons through Jesus Christ, according to the purpose of his will, to the praise of his glorious grace, with which he blessed us in the beloved. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses, according to the riches of his grace.
Jeśli prawdą jest to, co napisał Paweł do kościoła w Efezie,
If it's true what Paul has written to the church in Ephesus,
to znaczy, że jeśli jesteś chrześcijaninem, jeśli narodziłeś się na nowo,
this means that if you are a Christian, if you have been born again,
to Bóg zaplanował to przed założeniem świata.
then God planned this even before the foundation of the world.
Zanim powstała kula ziemska i cały wszechświat,
Even before the earth and the whole universe came into existence,
Bogu upodobało się, aby ciebie zbawić.
God wanted to save you.
Z tłumu wszystkich innych ludzi, którzy zmierzają do piekła, wybrał ciebie z jakiegoś powodu.
Of all the other people that go to hell, he chose you for some reason.
Jeśli wyjdziesz na ulicę, na główną ulicę w Warszawie, ciągną tamtędy masy ludzi każdego dnia.
If you walk out on the main street of Warsaw, there's crowds of people going each way every day.
Ile osób zbawionych przychodzi tamtędy jednego dnia?
How many saved people go there each day?
Myślę, że jeśli powiedzielibyśmy 100, to byłoby bardzo dużo.
Maybe I think that if we would say 100, it will be a lot.
Jeśli ty jesteś jedną z tych osób,
If you are one of these people,
czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, dlaczego to akurat ciebie Pan Bóg powołał?
have you ever thought about why of all these people God has chosen you?
Dlaczego nie tych wszystkich innych, którzy tamtędy ciągną?
Why not all the other people that go there?
Dlaczego ciebie?
Why you?
Dlaczego mnie?
Why me?
Dlaczego nie ich?
Why not them?
I potem Paweł mówi, przeznaczył nas, abyśmy przez Jezusa Chrystusa stali się Jego dziećmi.
And Paul says he predestined us for adoption as sons through Jesus Christ.
I w 6 wersecie, dla tym większej chwały Jego łaski.
And in verse 6, to the praise of his glorious grace.
Więc Bogu upodobało się zmienić twoje serce, zbawić cię,
So God wanted to change your heart and save you
abyś ty oddawał Mu chwałę.
so that you would give him praise.
Mało tego, aby to zrobić, musiał posłać swojego Syna, aby On umarł za ciebie na krzyżu.
And not only that, because to do this, he had to send his own son so that he would die on the cross.
Jego własny Syn, który nigdy nie zgrzeszył, przyszedł na ziemię, aby umrzeć za ciebie na krzyżu.
His own son, who has never sinned, he came to earth so that he would die on the cross for you.
Bo Bogu się upodobało, aby ciebie powołać.
Because God wanted to call you.
To jest dla mnie absolutnie niesamowite.
For me, it's absolutely amazing.
I kiedy myślę o tym, co zrobił Bóg dla mnie
And when I think of what God has done for me,
i myślę sobie o zmarnowanych latach mojego chrześcijaństwa,
and when I think of wasted years of my Christianity,
to jest mi naprawdę, naprawdę przykro.
then I'm really, really sad.
Zbyt, zbyt mocno nasze kościoły wypełnione są ludźmi, którzy doświadczyli Bożej łaski, a marnują Bożą łaskę.
Our churches are too full of people who have experienced the grace of God, but who wasted this grace.
Bóg nie powołał nas do tego, żebyśmy siedzieli w niedzielę w ławce, ładnie sobie pośpiewali, pomodlili się i poszli do domu.
God has not called us to sit in a church every Sunday, sing some songs, pray, and then go home.
Bóg przed założeniem świata nie spojrzał na ciebie w swojej łaskawości, nie postanowił ciebie wybrać po to, abyś nic nie robił.
God didn't, before the foundation of the world, God had not watch you and chose you just so that you would do nothing today.
On powołał ciebie do tego, abyś robił postęp.
He called you to make a progress.
I w 16 wersecie, w tym pierwszym fragmencie, który czytaliśmy, pierwszego listu do Tymoteusza,
So in the 16th verse of this first passage that we have read in 1 Timothy,
jest napisane: pilnuj siebie samego i nauki, trwaj przy tych sprawach, gdyż czyniąc to siebie samego zbawisz oraz tych, którzy cię słuchają. 16, 4,16.
Keep a close watch on yourself and on the teaching. Persist in this, for by so doing you will save both yourself and your hearers.
Siebie samego zbawisz oraz tych, którzy cię słuchają.
You will save both yourself and those who hear you.
I to nie znaczy, że my mamy jakąś moc zbawczą.
And this doesn't mean that we have a power to save someone.
Myślę, że tu chodzi raczej o wytrwanie do końca w świętości.
I think this talks about a power to persevere in holiness to the end.
I kiedy mamy teraz te trzy fragmenty, czyli Pawła, który mówi do Tymoteusza, rób postęp.
So now when we have these three passages where Paul tells Timothy, make a progress.
W liście do Efezjan mówi o Bożej łasce i o wybraniu i o tym, że Bóg wejrzał przed założeniem świata na ciebie.
In Ephesians, he talks about that God, he talks about God's grace and God's choosing, and about that God even before the foundation of the world has looked at you.
A potem mówi o tym, że masz pracować o wiele więcej niż inni, ale być świadomy tego, że to łaska Boża.
And then he talks about that you should work much more than anyone other, but it's possible only because of grace of God.
To chcę ciebie teraz zachęcić.
I want to encourage you now.
Nie zmarnuj Bożej łaski.
Don't waste the grace of God.
Nie zmarnuj Bożej łaski.
Don't waste the grace of God.
Bóg nie powołał ciebie do tego, żebyś pierdział w stołek.
<laughs> God has not called you just to sit and do nothing.
Bóg powołał cię do tego, żebyś działał na Jego chwałę.
God has called you to act and do things for His glory.
I jest to możliwe tylko dzięki Bożej łasce.
And this is possible only through the grace of God.
Z tłumu ludzi wybrał ciebie,
Of the whole crowd of people, He has chosen you,
abyś ty oddawał Mu chwałę.
so that you will give Him glory.
Nigdy tego nie zmarnuj.
Don't you ever waste this.
Więc na koniec chcę nas zachęcić.
So for the end, I want to encourage us.
Inwestujmy nasze życie w życie innych ludzi.
Invest our lives in the lives of other people.
Bo Paweł mówi, czyniąc to, siebie samego zbawisz oraz tych, którzy cię słuchają.
Because Paul says, by doing so, you will save you and your hearers.
Może właśnie ciebie Bóg użyje do tego, aby zmieniać serca innych ludzi.
Maybe it would be you who God would use to change hearts of other people.
Rób to, do czego powołał cię Bóg.
Do whatever God has called you to do.
Głoś ludziom Ewangelię o Jezusie Chrystusie.
Preach gospel of Jesus Christ to other people.
Czyń innych uczniami.
Make disciples of other people.
Walcz z grzechem.
Fight sin.
Oddawaj Bogu chwałę.
Give God glory.
I wiedz, że to wszystko jest możliwe tylko i wyłącznie dzięki Bożej łasce.
And know that all of this is possible only through the grace of God.
Nie zmarnuj Bożej łaski.
Don't waste the grace of God.
I na tym chciałbym zakończyć.
And I would like to end here.
Chciałbym zachęcić szczególnie naszą grupę. Jest nas dzisiaj bardzo niewiele tutaj.
I would like to encourage especially our group, and there's not many of us today.
Mamy tutaj praktyczne narzędzia.
We have these practical tools.
Mamy ludzi, którzy przyjechali z drugiego końca świata,
We have people who have come from the other side of the world
żeby wykonywać pracę, którą my powinniśmy robić.
to do the work that we should do.
Nie zmarnujmy tej okazji.
Don't waste this opportunity.
Dołączmy się do tego i pomóżmy docierać do warszawskich studentów.
Let us join this and let us help in reaching the Warsaw students.
A wam, drodzy Amerykanie,
And you, dear Americans,
dziękujemy za wasze serce
we thank you for your heart
i za waszą pasję do tego, aby przyjechać do Polski po to, aby Bóg używał was do zmiany serc ludzi.
and for your passion that God would call you here to come to Warsaw and change people's lives.
Niech twoje postępy będą widoczne dla wszystkich.
Let what you do be visible to anyone.
Nie zmarnuj Bożej łaski.
Do not waste the grace of God.
Amen.
Amen.
Amen. Zachęcam teraz, powstańmy i pomódlmy się.
I encourage you to stand up and pray.
Po polsku, po angielsku.
In Polish or in English.
Jakoś zrozumiemy siebie nawzajem.
I think we'll understand each other somehow.
Módlmy się o te najbliższe 2 tygodnie.
Let's pray for the next 2 weeks.
Jeszcze raz zachęcam, aby modlić się o wybory.
Once more, I encourage you to pray for the election.
Jeśli masz do wyznania Bogu grzechy związane właśnie z zapomnieniem się,
If you have some sins to confess connected with forgetting yourself, do it now in a silent prayer.
to zrób to teraz w cichej modlitwie. Proś Boga o to, aby On motywował ciebie do dalszej pracy,
Ask God that He would motivate you for further work.
a przede wszystkim oddaj Mu chwałę.
But the first thing is to give Him glory.
Do tego zostałeś powołany.
You were called for this.
Zachęcam do modlitwy.
I encourage you to pray.